Wyjście z sytuacji zawładnięcia. Gdy rozpoczyna się psychoterapię w kontekście molestowania, nie należy od razu starać się zrozumieć, dlaczego znaleźliśmy się w takiej sytuacji, lecz szukać sposobu, jak się z niej natychmiast wydostać. Przynajmniej w początkowej fazie psychoterapia powinna mieć charakter wzmacniający i pozwolić ofierze na wyzwolenie się z lęku i poczucia winy. Pacjent powinien wyraźnie czuć, że jesteśmy tu dla niego i że jego cierpienie nie jest nam obojętne. Wzmacniając psychikę ofiary, konsolidując jej nietknięte elementy, pozwalamy tym samym molestowanej osobie uwierzyć w siebie, a co za tym idzie, nie godzić się na to, co w jej odczuciu jest dla niej szkodliwe. Świadomość tę można osiągnąć wyłącznie w procesie dojrzewania, który pozwoli stawiać czoło agresorowi i powiedzieć mu nie. Gdy perwersja zostanie już nazwana, ofiara będzie musiała przemyśleć wydarzenia z przeszłości pod kątem tego, czego ta agresja ją nauczyła. Jej sposób odczuwania był fałszywy. Zarejestrowała mnóstwo danych, które w momencie, gdy nadchodziły, nie miały dla niej sensu, ponieważ były wyizolowane, lecz które stają się jasne w ramach perwersyjnej logiki. Ofiara powinna odważyć się zadać sobie pytanie, jaki sens miało takie czy inne słowo lub taka czy inna sytuacja. Bardzo często czuje to, co pozwoliła powiedzieć czy zrozumieć, czy zrobić. Nie było dla niej dobre, jednak nie mogąc sobie wyobrazić innych niż jej własna moralność, kryteriów, podporządkowała się.